Yo, siemanko, zagramy sobie w Hide and Seek. Ale zaraz się przekonamy. Minecraft, tak, znowu Minecraft. Nie mam pomysłu na inne gry, nie wiem, co w ogóle nagrać. Czy coś fajnego, starego, czy jakieś nowoczesne coś gry, nie wiem, piszcie proszę w komentarzach. Zaczęła się właśnie, yeah. I co? Knockout. O, leci. Ernest leci. Dobra, trzeba na to wskoczyć. I co? Szybko jakiś or trzeba rozwalić. Jest, punkcior. Dobra, mamy punkta, nie jest źle. Ktoś ma nawet dwa. Dobra, kolejny punkcior. Dobra, wygrałem. Kolejny punkcior. Zegarek. Jak się robi zegarek? I na środku. Yeah! Fart. Nie wiedziałem naprawdę, nie wiedziałem, jak się robi zegarek. Strzelałem. O, w creeperka trzeba strzelić. Jest kolejny punkcior. Lecimy, lecimy, lecimy. Stone Sword. To chyba każdy umie. Pyk, pyk. Już. Jestem na drugim miejscu. Nie jest źle. Choć zacząłem w to grać parę dni temu. Cymek mi pokazał. O, jest. Zarypiście. Co? Gość mi wszedł. Rozumiecie to? Ale cymbał. To ten. Weźcie ja. O, nie ruszać się, nie przeczytałem. Wszyscy się zaczęli ruszać. Yeah, punkt. Dobra, byłem drugi, jestem czwarty. Nie jest źle. Dwa zrypałem przez gościa.
Break the torch. Ja też nie zdobyłem punkta. Spadam. To jest łatwe, jak ktoś tego nie zrobi, to naprawdę. Pozdro. A tam nie było chyba trzeba zrobić siekierki? Tak, było trzeba zrobić siekierkę, zrobiłem kill off. Hell shit. Dobra, weź. Ja nie zrobiłem tego, pozdro. Tu trafię. O nie, nie trafiłem. Ostatnio trafiałem. Dobra, koniec rundy chyba zaraz będzie. Ach. Dobra. To ja kończę. Dzięki za oglądanie i na razie.